Żelki są moje. Nie moje, oddaj je. Nie ma mowy. Co ty zrobiłaś, Mary?
Wow!
Uruchomiłam czerwono-niebieski challenge. Nie mogę się doczekać, aby dowiedzieć się, co kryje się pod moją pokrywką. Wow, to słodka gaśnica. Muszę jej natychmiast spróbować. Jest pyszna. Chcę jeszcze. Szkoda, że tak mało. Potrzebuję dokładki. Chyba zaraz zjem swoją rękę.
Wow!
Teraz ty, Emma. Dobra. O, mam to samo. Mam nadzieję, że będzie tak samo dobra. Nie trafiasz do buzi. Masz rację, to nie działa, chociaż i tak jest pyszne. Myślę, że musimy połączyć siły. Otwórz buzię, a ja będę pryskać. Ale nie to, co myślisz. Pora na piana party. Nie wiem, dlaczego jestem cała w pianie. Yy, nie mam pojęcia. Co za pech. Sprawdźmy razem.
Wow!
To hot dogi! Ja mam niebieską kiełbaskę, a ty czerwoną.
Wow!
Proponuję, żebyśmy jak najszybciej to zjadły. Zacznę od sosu. Lubię dużo keczupu. To idealny hot dog. Dobrze, że został jeszcze sos. Jego też zjem. Skończyłam. No to moja kolej. Nie mam zaufania do niebieskiego keczupu. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować. No, wygląda nietypowo. Niepotrzebnie się bałam, jest pyszne. Nieoczekiwanie. Ojej! Co się z tobą dzieje, Emma? Jestem zachwycona. O, zrobiłam się zupełnie niebieska, to straszne!
Czy tylko mi się wydaje, że to jest muszla klozetowa? No nie wygląda to apetycznie. Coś jest w środku. Muszę się temu lepiej przyjrzeć. Już wiem! To strzelająca posypka. Zamierzam zanurzyć w niej mojego lizaka. To takie przyjemne uczucie, kiedy strzela na moim języku. Chcę więcej i więcej. O, tu jest jeszcze jeden lizak. Wezmę oba naraz. Widzę, że ci się podoba. Jeszcze jak! Ech, dopiero się rozkręcam, a lizaki już się skończyły. W takim razie sprawdzę, co ja mam. Tak myślałam. Też dostałam niebieską toaletę. Dlaczego to spłukałaś, Mary? Tam była posypka. Już nic nie ma. Nie szkodzi, zemszczę się. Przemyśl swoje postępowanie, a ja tymczasem zjem moje lizaki z twoją posypką. To jest naprawdę dobre. Nie mogę się oderwać. Wow, jakie długie cukierki! Szczęściara. Ciekawe, jak smakują. O, są świetne! Przypominają mi pałeczki do perkusji. No daj czadu, Mary! Ale super! Brawo, świetnie ci poszło! Ojej, zawstydzasz mnie. Przejdźmy lepiej do twojego talerza.
Okay.
Tak jak myślałam, niebieskie cukierki.
Yeah, yeah.
Jestem pewna, że są tak samo dobre jak twoje. Chcę jeszcze. Tak bardzo mi posmakowały. Co to jest? Emma, szybko spójrz na talerz. Boję się. To chyba wąż.
Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to świeże truskawki. To się nazywa szczęście. Tylko spójrz, jakie dojrzałe. Pachną latem. No, jestem nawet trochę zazdrosna. Mam pomysł. Voila. I maseczka z truskawek gotowa. Mogę jednocześnie się relaksować i jeść.
Mm, yes, yes, yes.
To świetny pomysł. Mam nadzieję, że ja też mam truskawki. I miałam rację. Chyba zrobię truskawkowe smoothie. Potrzebuję blendera.
Thank you.
Wrzucam do niego truskawki, przykrywam pokrywką i włączam na pełną moc. Gotowe! Niebieskie smoothie. Musisz przyznać, że wygląda super. Brak mi słów. No przepiękne. Pozostaje tylko spróbować. Czuję smak niebieskiej truskawki. Jest taki niezwykły i orzeźwiający. Orzeźwiający? No to może dodam do twojego koktajlu nieco ostrości. Zobaczymy, co teraz powiesz. Oj, dlaczego to jest takie ostre? Pomocy! Moja buzia płonie! Nie miałam z tym nic wspólnego. Tym razem ja zacznę. Niebieskie róże, jakie wspaniałe! I są jadalne.
Ah. Oh.
Nigdy wcześniej takich nie widziałam.
Aww.
Są takie słodkie, nawet szkoda mi je jeść. Ale nie mogę się powstrzymać. Bardzo słodkie, po prostu super. Mogę spróbować? Jasne, że nie. No i wcale nie chcę. Sprawdzę, co ja mam. Prawdziwe róże, jakie piękne. Ja też chcę prawdziwy bukiet. Sorry, ale ten jest mój. Co ty robisz, Mary? Dbam o moje kwiatki, żeby cieszyły mnie jak najdłużej. Chyba jednak podkradnę sobie jeden.
Hey!
Ej, zabieraj ręce! Dobra, dobra. Więcej nie będę. No, mam nadzieję.
To słodki żel. U mnie też, tylko czerwony. Pewnie wiśniowy. Spróbujmy. Wow, jakie fajne łyżki. Mnie też się podobają. Myślę, że żel będzie w nich smakował jeszcze lepiej. Jak pięknie się leje.
Mm.
Sorry, Emma, ale nie mogę się powstrzymać. Znowu wszystko zepsułaś. Nie zepsułam, tylko spróbowałam. A teraz zamierzam spróbować mój wiśniowy żel. I wcale nie potrzebuję do tego łyżki. Zjem ją na sam koniec.
Hmm.
Chciałam ci zaproponować, żebyś dokończyła mój żel. Chętnie. Poczęstuję cię, choć nie dokładnie tym, czym myślisz. Co powiesz na pastę do zębów? Jesteś taka miła, Emma, dziękuję. Fu, smakuje obrzydliwie. Ups, myślałam, że ci się spodoba. No sprawdźmy razem. Cukierki!
Wow!
Tak, ale super! Jestem gotowa, żeby spróbować jako pierwsza. Spójrz, ile ich jest, a w zestawie jest też słodki żel. Rozpakuję je. Gotowe. Zaczynajmy. Ciekawe, jaki smak ma ten żel. Podoba mi się, ale nie do końca wiem, jak smakuje. Może jak klej. Zobaczymy, czy teraz dasz radę spróbować swoich cukierków. Dobra, czas zabrać się za słodycze i szybko je zjeść.
Mm.
Świetne połączenie. Jestem gotowa, żeby kontynuować. No chodź szybko do mnie, cukiereczku. Przykleił się. Wygląda na to, że tak. Auć, moje czoło. Coś ci nie wyszło. Ty to specjalnie zrobiłaś. Wiedziałam. Przestań płakać, to psuje mi apetyt. Ja też chcę spróbować moich słodyczy. Czerwony żel i czerwone cukierki. Jestem pewna, że to będzie pyszne.
No to ciekawe, co powiesz na to. Poczęstuj się moją starą gumką do ścierania.
Mm.
Jakie to pyszne. Zjem wszystko do ostatniego kawałka. Coś jest nie tak. To chyba jakaś podróbka, a nie moje cukierki. Jesteś taka spostrzegawcza, Mary. Obraziłam się na ciebie. Nie chcesz, żeby to wideo się skończyło? Więc obejrzyj jeszcze śmieszne ujęcia, które do niego nie trafiły. To przedłuży zabawę o kilka chwil i do zobaczenia wkrótce na multido.